dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start. pięćdziesiąt, późny pięć prawy, osiemdziesiąt, pięć minus lewy zacisk, do sześć prawy wypuść i od razu cztery prawy ciąć. cztery prawy ciąć, przechodzi w sześć prawy długi, sto, sześć prawy, lewy, prawy, trzydzieści, siedem lewy, sto prostój, trzy plus lewy i od razu dwa plus prawy ciąć syf. dwadzieścia, cztery minus lewy ciąć syf, przekładaj cztery minus prawy ciąć syf i od razu późny dwa minus lewy ciąć. dwa minus lewy ciąć późny. Do trzy plus prawy ciąć wyjście i od razu trzy lewy, trzydzieści, trzy minus lewy ciąć syf, sześćdziesiąt, trzy minus prawy nawrót ciąć duży syf, pięćdziesiąt, pięć prawy i od razu dwa lewy nawrót. Dwa lewy nawrót, spokojnie. dwieście pięćdziesiąt. Za szczytem cztery minus lewy, osiemdziesiąt, sześć lewy, osiemdziesiąt, cztery prawy zacisk do trzy ciąć wyjście syf. cztery prawy zacisk do trzy ciąć wyjście syf. sto, cztery lewy przytnij, przekładaj pięć minus prawy syf przytnij i od razu pięć lewy ciąć i od razu trzy minus prawy nie ciąć. osiemdziesiąt, trzy plus lewy, przekładaj cztery minus prawy ciąć i od razu cztery lewy przytnij, dwadzieścia, cztery minus prawy syf, ciąć wyjście, do sześć lewy dłuższy, przytnij wyjście i od razu trzy prawy syf, sześć prawy, sto po kuli i od razu trzy minus lewy na słupek, syf. Przekładaj trzy plus prawy, zostań syf. trzy plus prawy, zostań syf i od razu trzy minus lewy syf, ślisko. Z uwagą, pięćdziesiąt. Późny dwa prawy, sto prostój. Krótki cztery plus lewy, osiemdziesiąt. trzy minus lewy, ciąć wyjście. Do prawy, trzydzieści, pięć lewy, przekładaj sześć prawy, lewy, osiemdziesiąt. Późny trzy minus prawy, przytnij wyjście, zostań syf i od razu trzy plus lewy. Do sześć prawy podwójny, przekładaj sześć lewy przytnij, do trzy minus prawy ciąć. czterdzieści, późny dwa lewy nawrót, syf. Do sześć prawy wypuść, dwadzieścia, dwa minus prawy, ciąć wyjście, syf. pięćdziesiąt, cztery plus lewy przez sto metrów. Widać zacisk do cztery minus lewy, syf. Przechodzi w sześć prawy minus, osiemdziesiąt, szczyt lewą, sto, siedem prawy, trzysta, cztery minus prawy. Przekładaj pięć lewy krótki, osiemdziesiąt z uwagą, pięć lewy krótki wybija i od razu schamuj sześć prawy, czterdzieści ciasna szykana od lewej, sto, pięć lewy dłuższy, zacisk do cztery minus, osiemdziesiąt. sześć prawy do zacisk do cztery plus, sto prostój. pięć prawy wypuść i od razu pięć prawy przytnij. Przekładaj sześć lewy i od razu pięć minus prawy podbija, opona płynie. sześćdziesiąt szczyt prawą, schamuj cztery minus lewy, osiemdziesiąt, trzy plus lewy z drogi, syf, do sześć lewy, osiemdziesiąt pięć prawy długi negat, otwiera wyjście szczytem do sześć prawy, pięćset, pięć lewy z uwagą, pięćdziesiąt, osiemdziesiąt, szczyt prawą śmiało, pięćdziesiąt, wybija cztery lewy, osiemdziesiąt, późny cztery minus lewy, pięćdziesiąt, cztery lewy nie wypuszczaj i od razu trzy plus prawy nawrót, do pięć lewy, pięćdziesiąt, pięć lewy zacisk do cztery minus, sześćdziesiąt, cztery plus prawy przytnij wyjście, syf, osiemdziesiąt, cztery prawy zostań i od razu cztery lewy, zacisk do trzy minus. Przekładaj cztery prawy trzy minus, przekładaj cztery prawy syf i od razu cztery minus lewy ciąć. Do pięć, do cztery prawy otwiera, podbija, sto, pięć minus lewy lekki zacisk podbija, osiemdziesiąt, późny cztery prawy otwiera negat i od razu pięć minus lewy śmiało, przekładaj sześć prawy i od razu pięć minus lewy, sto, tył płynie, nie?
Nie.
pięć minus lewy przez sto metrów wytrzymaj, sto pięćdziesiąt, późny trzy plus lewy, czterdzieści, cztery prawy, sto, pięć minus prawy podwójny, do cztery lewy i od razu trzy plus lewy długi syf. osiemdziesiąt, za szczytem dwadzieścia, dwa prawy nawrót negat, syf na wyjściu, stop prostój, trzy plus lewy nie ciąć, trzydzieści, dwa prawy mocno ciąć, duży syf, do trzy lewy, sześćdziesiąt, cztery lewy i od razu trzy prawy mocno ciąć, syf, śmiało wypuść, do pięć prawy, trzydzieści, cztery plus lewy i od razu trzy plus prawy, może ciąć duży syf, ślisko, do sześć lewy, zacisk do cztery minus, zostań, szczyt lewą, lotna i od razu cztery prawy. trzynaście sekund lepiej.